Elo, elo, tu Magda 123 i będziemy dzisiaj robić, znaczy dokończać moją kopalnię. Poza nagrywkami robiłam tą kopalnię. Nie pytajcie się, czemu tu jest tyle kobla. I jak już wspominałam, to będziemy dokończać moją kopalnię. Kurde, gdzieś mi się zapodział mieczyk. Ale nie wiem, gdzie mi się zapodział mieczyk. Zrobię go sobie z żelaza. Crafting table. Jest mieczyk elegancko. Przepraszam. Miał być ten, a tego wywalamy. Tego nie chcę, bo to jest gówno, a nie miecz. Gówno. Gówno to jest. Chwila. O. Tylko jeszcze zapomniałam zrobić drzwi i tabliczki. Kurde. Otwieraj się. Będzie nam potrzebne dużo patyków. Będzie nam potrzebne dużo patyków. Tak, tak mniej więcej. I dużo tabliczek. I jeszcze... A. I zabrakło mi tego.
Zabrakło mi tego, no, drewna, żeby zrobić drzwi. Ile mam drzwi? 9. Chyba powinno wystarczyć. Schodzimy. Potrzebne nam drzwi. I to. Jeden. I tu drzwi wstawiamy. Tu nie możemy zrobić kopalni. Na razie mam tylko jedną kopalnię. Żeby nie zapomnieć, to tu jest 2. Chyba wystarczy mi. Chwila, kopiemy, kopiemy. Chwila, widzowie, znalazłam węgiel, ale nie to. Chwila. Żelazo. Chwila, bo nic nie widzę. Tu by się też dało oświetlić, a nie w ciemnościach. Oczywiście wykopię to żelazo. Tu będzie tak spad na dół. Dobra. Jak chcecie więcej podróbki Minecrafta, to piszcie. Ja chętnie odpowiem. O matko.
I tu jest piasek już. Lepiej rozstawić pochodnie. Piasek. Ha, ha, ha. A, widzowie. Tu mam dostęp do wody. Ale tu postawimy pochodenkę i tu damy drzwiczki. Ojej. Widzowie, jak chcecie, to mogę nagrać czwarty, nie czwarty. Wow, widzowie, tu mam wodę i tu. Ej, czemu, widzowie, a czemu mi się drzwi dały taką funkcję, jakby się dało niszczyć nimi? Nie wiem. Widzowie, ale chyba wybuduję sobie inny domek, bo ten mnie troszkę denerwuje. W następnym odcinku będzie budowa domu. Jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i suba. Pa, pa!